Tu teraz macie fajnie kreskę namalowaną z 2024 i tabliczkę z 97 roku. Tylko że w 9.7 woda szła powoli, a tutaj jak tama poszła w Stroniu, to woda przyszła błyskawicznie. Co do Stronia i tam jakichś innych miejscowości, to podobno tam dużo osób wisiało na drzewach. Jak się już rozpędzasz z komentarzem, że tereny zalewowe itp., to chciałem Ci przypomnieć, że Wody Polskie w ogóle nie dbają o polskie rzeki. Przykład Olgi. Co chwilę, co roku od paru lat wyrastają i rybki umierają. Denerwują Cię wyprzedzające ciężarówki na autostradach? To czemu transport nie idzie barkami? To jest najbardziej ekologiczny i ekonomiczny transport. Ale nasze rzeki są pozostawione same sobą. A my, jak w kawałku P i H, zmiana gwiazdek z 8 na 7. Cytując pana Cejrowskiego, wszyscy won. Dej, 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 subobserwacje, jaram się tym jak Radio, Mateusz i Donek, gdy robili wspólnie łaskę naszym kolaborantom. I jeszcze taka szybka informacja. Protest przeciwko absurdom polskiego orzecznictwa 21 luty 25 roku. Jak ktoś ma blisko, to polecam być. Zbiórka na Placu Bankowym Warszawa, godzina 11. Więcej na profilu Mama Autystki. W następnym odcinku będą piękne 30-letnie tramwaje i nowoczesne traktory. Subuj i obserwuj, będzie się działo.